Dziwne. Z niewiadomego powodu moje leki leżą na ziemi. Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek. I dzisiaj mamy kolejną dawkę Nexosa, tym razem jesteśmy w Stormwind i chciałem was się na początku filmu czegoś zapytać. Zaraz wam mniej więcej pokażę, o co chodzi, tylko będziemy musieli się udać w ten tutaj rejon, że tak to powiem, Wichrogrodu. <laughs> Jak to, to tak, Boże, jak można przetłumaczyć Wichrogród, Jesus. W każdym bądź razie, zobaczcie, tutaj teraz y, mam dwa, dwie transmogryfikacje. I tą transmogryfikację już wam pokazywałem, jest to Field Marshal Set i jest to klasyczny set z, z sześćdziesiątego poziomu. I zobaczcie, że mam teraz dwa sety, jest jeden pod P V E i to w sumie jest bardziej taki P V E, jest ten trans, ta transmogryfikacja jest zdobywana z challenge modów, czyli de facto z czegoś, co jest z P V E. Natomiast tutaj mamy set P V P, który w sumie wygląda jak set P V P, tak, jest to set zdobywany na sześćdziesiątym poziomie, tak. Z tym, że teraz mam do was pytanie, ponieważ do wyboru z arsenału miałem trzy rzeczy. Mam oczywiście Guna, mogę sobie wybrać. I gun wygląda jak wygląda. Ja mam sentyment strasznie do, do strzelb. No i ten gun prezentuje się bardzo fajnie. Jest to, wiecie, mamy tutaj logo Alliance, on oczywiście jest w takiej małej rozdzielczości, natomiast z daleka, szczerze mówiąc, to nie przeszkadza. Natomiast ma z przodu bardzo fajny bagnet, ma także lunetę. No ale także do wyboru miałem jeszcze inne bronie i inną bronią, a w ogóle tak wygląda na plecach. Dosyć ciekawie to wygląda, na Dwarfie pewnie było, wyglądało lepiej. Natomiast zobaczcie, że mam także do wyboru jeszcze tutaj dwie bronie, mam replikę łuku, więc teraz tutaj zamienię się na łuk. I chciałem się zapytać, jakbym wyglądał z łukiem. No i tak, takie mniej więcej voting zrobimy. Tutaj po prostu w komentarzach mi napiszcie, który wam się podoba naj-, najbardziej. To tak wygląda mniej więcej łuk. Bardzo fajnie on wygląda, tutaj ma przyczepione te, ten, te płyty metalowe, czy stalowe, ta, nie wiem w sumie jaki to jest materiał. Natomiast tu ma taką bardzo ma-, fajną tarczę. Na Humanie łuk także wygląda dosyć ok. Tak on wy-, prezentuje się w ręce. Natomiast nie mam co ustrzelić, może mógłbym jakąś wiewiórkę znaleźć. Jest wiewiórka! <laughs> Nie, to jest szczur. Pokażę wam mniej więcej jak to wygląda, jeżeli chodzi o strzelanie z tego łuku. I on genialnie strzela. Nie, no musimy się przelecieć, aby pokazać wam, jak on strzela. Kurczę, on wygląda genialnie. Dobra, dzięki tym metalowym płytom jest uzyskany naprawdę świetny efekt. Zobaczcie, że w momencie, gdy strzelamy, ta płyt, te płytki, kurczę, te tarcze zostają w miejscu, natomiast łuk cały odgina się. Kurde, świetny efekt, bardzo mi się podoba. Wow. Nie, to, to jest niezłe. Dobra, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz mamy jeszcze jedną rzecz do pokazania. E, I będzie to kusza, więc zaraz wam ją postaram się pokazać. No i dobra, teraz pokażę wam jeszcze tylko kuszę. Kuszę. Gdzie ona jest? Skubana. Teraz będę musiał jej szukać. A, jest, dobra. Replika tego. No i także bardzo fajnie to wygląda, zwłaszcza że, że ten, te, to kółko wygląda jak taka jakby tarcza. Natomiast jedyne, co mi się w tej kuszy nie podoba, to że ona tak wisi tutaj w tym momencie. Tu mamy bardzo pusto. E, I, i to wygląda dosyć tak, tak dosyć dziwnawie. Natomiast sama kusza jest masywna, bardzo ciekawie wygląda. No i teraz mi, fajnie, bo ona jest złożona jakby z dwóch płatów tutaj, tych naciągających. E, I kurczę, moc takiego urządzenia musi być naprawdę porażająca. No i tym razem przygotowałem się nieco lepiej, polazłem do banku i zobaczcie, what the fuck, to mogę tego na Pandarii użyć? Jesus, aaa, nie przygotowałem się lepiej, jest gorzej, fuck! No i zobaczmy teraz, jak strzela kusza. Więc także tutaj e, bardzo podobny efekt jak w tym, w łuku, czyli naciągają się te, te dwa płaty, natomiast e, ten metal zostaje e, nieugięty. No, wygląda dosyć, no, no muszę przyznać, że fajnie to wygląda. Bieganie z taką kuszą może, może być dosyć ciekawe. W momencie, gdy strzelamy, także jest to genialnie chyba rozwiązane. Fajnie, fajnie, mi się podoba także to. No nie wiem, powiedzcie mi w komentarzach, który wam najbardziej pasuje. Okej, dobra, po raz kolejny wracamy się do pewnego kontentu, który pojawił się w patchu pięć dwa, o ile dobrze mi się wydaje. Jest to Isle of Thunder i pewnie niektórzy z was teraz będą: o Boże, Isle of Thunder, nie!
Powiem wam, że pomysł tej wyspy był jak najbardziej ciekawy, że tak to nazwę. Natomiast efekt końcowy jest taki dosyć troszeczkę mieszany według mnie, bo no nie wiem, wyspa wyszła tak trochę średnio, szczerze mówiąc, bo, no, bo bądźmy szczerzy, wyszło średnio i zaraz wam mniej więcej powiem dlaczego. Natomiast dlaczego tutaj się znajduję, czemu robię te questy? No otóż zobaczcie, że zostało mi dosyć niedużo, bo jestem już ponad połowę Revert w Kirin Tor Offense. No i ogólnie moim szczytnym celem jest to, aby wbić wszystkie tutaj frakcje w Exalted. Będzie w sumie problem z Emperor Shaohao, ale to jeszcze, jeszcze zobaczymy. Kurde, coś mi oko swędzi. Aaaa! No, dobra. I ogólnie dlatego... Jesus, czekajcie, wiecie co? Zrobimy tak o. Uwaga, raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz pewnie przygrywa jakaś ciekawsza muzyka. Ja mam nadzieję, że zrobię magię. Natomiast taki mam cel ze względu na to, że lubię, gdy mam, mam tak, taki ukończenie, czuć takie ukończenie. Zobaczcie, że w sumie prawie wszystko mam tutaj na Exalted. Tu będę musiał także gdzieś jeszcze porobić w tym Kataklizm. Natomiast Wrath of the Lich King, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Muszę dociągnąć tutaj parę, żeby tak ładnie wyglądało. Natomiast w Wrath of the Lich Kingu ukończyłem wszystko, co mogłem zrobić. Wszystko mam na Exalted. Natomiast tylko tutaj parę razy zmieniałem te triby, dlatego też nie mam Exalted. No i będę musiał po prostu pobawić się. No i na Pandarii także myślę tutaj nad tym, aby zrobić wszystko na Exalted. Dlatego też wziąłem się tutaj, żeby to zrobić. Teraz już w sumie mam troszeczkę lepszy gear, dlatego mam nadzieję, że te questy będą lecieć szybciej. Natomiast sam powiem, jeżeli chodzi o tą wyspę, to bardzo nie podobał mi się tutaj design. Trzeba to przyznać, że cały czas takie smutne otoczenie, e, cały czas ten padający deszcz, cały czas ta mgła, te, cza- te czarne kolory, szare, e, ciemne, takie wiecie, takie ponure dosyć. To naprawdę sprawia, że szczerze mówiąc, no, no nie przebywa się tutaj dosyć fajnie. Dodatkowo e, spadek liczby F P S-ów, ponieważ często tutaj występowały, bo jest bardzo dużo partikli, te drzewa, to wszystko jest takie martwe, takie smutne i, i no, no aż, aż po prostu jest, jest masakra, tak? Dobra, Filthy, Disperse, dobra, będziemy musieli tutaj parę zrobić, natomiast nie, nie będę wam pokazywał oczywiście wszystkiego. To jest bardzo fajny trik, który pozwala nam wyżej skakać. Gdy będziemy spamować spację bardzo szybko, to dostaniemy jumpa dwa razy. Spróbuję to tak wolniej troszeczkę, widzicie? Jest skok i jeszcze, i jeszcze można doskoczyć. No dobra. W każdym bądź razie wykończmy tutaj te rzeczy. Czekajcie, mam nadzieję, że to nie jest za głośno, boję się strasznie. Nie, powinno być okej, dobra. Nie wiem, dlaczego to coś mnie zaatakowało. Jeez, o, planta mogu. A, dobra, będziemy musieli tutaj mogu e, spiry rzucać. To jest typowy quest, jak w sumie na Warcrafta przystało, gdzie po raz kolejny po prostu będziemy musieli jakieś tam pozostawiać po sobie e, Znaki, na przykład zabijemy kogoś i wbijemy, nie wiem, jesteśmy Alliance, tak? Zabijemy kogoś i postawimy flagę Hordy, czyli zwalimy winę na Hordę. Tak samo tutaj chyba to wygląda, że po prostu zwalimy winę na Mogu, którzy tutaj ten plant Mogu Weapon. No i teraz na przykład te, te lizardy zamiast wkurzyć się na nas, wkurzą się na Mogu, które tutaj gdzieś łażą. Dlatego też, no tak standardowe pokłócenie, nie? Tak myślę, że, że to wygląda. Natomiast ten quest jest tutaj w ogóle ohydny. Jesus Maria, dlaczego, dlaczego? <laughs> Jezus Maria, każdy, każdy dodatek musi mieć gdzieś tam jakąś, jak, jakiś swój do, ten dodatek z kupą. Znaczy dodatek, Boże. No wiecie, każdy dodatek musi mieć coś z kupą. Ja już chyba nawet o tym opowiadałem gdzieś tam w którymś odcinku, natomiast wiecie, i mieliśmy w klasiku jakieś tam motywy z kupą, i mieliśmy w Nagrand na przykład yy, na Outlands, mieliśmy w... Gdzie tam było? W Sholazar Basin? Nie, nie, w Borean Tundrę mieliśmy. Później w Pandarii trzeba było wbijać flagi w kupę. Boże, co oni mają z tą kupą? To, nie, <laughs> to jest w sumie nawet trochę śmieszne, natomiast wiecie, tak strzelając w tak, taką kupę gówna, że tak to nazwę, który tryska w powietrze. Wow, designerzy są naprawdę kreatywni, trzeba to przyznać. Dobra, trzeba jeszcze poplantować tylko parę tych banerków. Zobaczymy, jak to wyjdzie w sumie. Jesus, dobrze, dobrze ta kupa mnie nie, nie chce atakować, kurczę. O, dobra, bo tu mamy pozaznaczane, w kogo możemy wbić, w kogo nie. A to nice. Możemy się przemienić teraz. Dobra. Okej, okay, musiałem tutaj zastosować. Dziwne, że to trzeba tak śmiesznie wy wyłączać te questy. Ale fajnie. O, mamy jakąś elitkę. Gdzie ona jest? Jest tutaj. O, ktoś się atakował, czy nie? Czemu ona tak biegnie? What the fuck? Gdzie biegniesz, kolego? Stój! No dobra, zabijemy go. Zobaczymy. Pamiętam tutaj w tym Timeless, znaczy w tym tutaj Isle of Thunder po raz pierwszy taki fajny pomysł wyszedł, który sprawił, że na przykład gdy zabijamy jakąś elitę, to gdy dołączymy się do walki, także będziemy mogli uczestniczyć w zdobywaniu lootu, natomiast y, życie bossa się zwiększy tak jakby, czyli wiecie, to dochodziło, że dwadzieścia osób się zbierało nad, nad jedną elitą, która cały czas nie mogła zginąć, bo powiększały się pule H P. Ło Boże! Jak to mnie bije? Jesus! Mocno bije gnojek, mocno bije. Jesus! Okej, dowalić go, dowalić go, dokończyć, dokończyć, dokończyć. Jest, dobra. No i tutaj dostaliśmy Valor Pointy, Lesser Charm of Good Fortune. O, Key to the Palace. Uuu, to jest nice. Dobra, zaraz, zaraz coś zrobimy. What? Boże, te, te lagi, kurde, z tym lootem mnie wkurzają strasznie. W momencie, gdy lootujecie, dostajecie laga. What the fuck. Dobra, to już zrobiliśmy tutaj te questy, nice.
What the fuck? E. Dobra, mamy jeszcze tutaj parę questów do wykonania. E, ale chciałem także jeszcze powiedzieć tutaj, że e, du-, du-, dużo osób tak, tak naprawdę płacze, e, że, że zabierają latanie w dodatku. No i szczerze mówiąc, to zrobili już na przykład w tych paru, na tych paru wyspach, jak na przykład Isle, Isle of Giants, czy też Isle of Thunder, czyli tu gdzie jesteśmy, no i Timeless Isle. Przecież to są wyspy, gdzie właśnie to latanie zabrali i szczerze mówiąc zabawa była fajna. Pamiętam, gdy wypuścili Timeless Isle, ja, znaczy Timeless Isle, no, no Timeless Isle też, ale wszystkie te wyspy to naprawdę dobrze się bawiłem, po prostu biegając po tych wyspach, zabijając ludzi, gdzieś tam grupując się. To było dosyć fajne, trzeba przyznać, że, że ten, ten taki progres grupowy, e, albo bardziej frakcyjny, bo to cała frakcja pracowała, cały serwer na to, e, żeby gdzieś odblokować jakieś tam miejsca. Więc e, szczerze mówiąc, to mi się bardzo podobało. E, no i nie ma co płakać, jeżeli wam się podobało na przykład, e, jeżeli lubicie latanie i nie chcecie, żeby latanie w dodatku Warlords of Draenor odeszło, a na przykład y, podobał wam się ten content tutaj, jak Timeless Isle czy coś, to mówię, nie ma co się martwić, naprawdę będzie fajnie, to wszystko będzie dobrze rozwiązane, więc nie ma co tutaj spinać dupeły, że tak to nazwę. Jedną z fajniejszych rzeczy na tej wyspie musi być to, co teraz zobaczycie. Zobaczcie, w momencie, gdy zdobędziemy klucz, który nazywa się Key to the Palace of Lei Shen. Możemy zakolejkować się na jednoosobowe scenario, które jest, powiedzmy, że dosyć fajne. Jest on na zasadzie takiej minigierki troszeczkę. Zobaczcie, że wchodzimy do tego scenario, no i pojawiamy się w tym minionym już Thunder King Citadel, czyli wiecie, w Cytadeli Thunder Kinga i tutaj będziemy musieli pobawić się na czas. Mamy określony czas i zobaczcie, wchodzimy do tego pomieszczenia. No i naszym zadaniem jest poszukać sobie skrzynek. Wszystko, co znajdziemy, no po prostu wchodzimy na cygana i kradniemy, tak? Więc szczerze mówiąc radzę się pospieszyć, bo czas jest ograniczony. Mamy pięć minut, żeby tutaj ograbić jak najwięcej możemy, więc łapiemy wszystko, co tutaj jest i dużo ciekawych rzeczy można także tutaj stąd wylucić. Dlatego tutaj po prostu trzeba biegać zazwyczaj w takim bardziej randomowym stylu i szukać tych skrzyneczek. O, tu jest jakaś jedna skrzyneczka. Bierzemy. Warto także do góry tam wchodzić, natomiast zaraz, zaraz zobaczę, jak tutaj przejdziemy się najpierw tędy tutaj, zobaczymy. Tu gdzieś powinny być skrzynki na górę, natomiast nie wiem. What? No co za gnojek, wziął mnie za tego wał. O, tu mamy Golden Treasure Chest, to są te takie lepsze już. I tu dostajemy te, par-, te takie papierki, które później będziemy mogli wymieniać na różne inne rzeczy. Natomiast, o, mamy tutaj kolejne. Uuu, nice, kolejna skrzynka. W sumie nie wiedziałem, tak biegam w sumie szczerze mówiąc na pałę. Ale to jest bardzo fajne, naprawdę polecam wam spróbować. E, także tutaj można zobaczyć, że mamy licznik nas-, naszego tego takowego golda, którego zdobyliśmy, tak?
Yy, I, i fajnie można sobie gdzieś tutaj po, pobawić się w takie challenge, czyli nie wiem, ja na przykład zebrałem tyle golda, a ciekawe ile wy zbierzecie golda. Więc to dosyć ciekawie. O, mamy jakiś klucz, który coś tam będzie otwierał. Nawet nie pamiętam co. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Uwaga, statuetka bije. Aj, nie wyszło mi, nie wyszło mi. Dobra, niestety, niestety. Dobra, tutaj się nie dostaniemy. Mamy trzydzieści sekund. Dobra, ostatnie trzydzieści sekund. Tu widziałem jeszcze parę skrzynek, które można sobie spokojnie dostać, więc wejdźmy szybko. dwadzieścia pięć sekund. Jest jakieś co, coś, nie wiem co to było, ale coś jest. Dobra, przebiegniemy się tutaj za to. A, tu są właśnie, o, ta, o takie skrzynki mi chodziło, ale teraz kurde wejść na to. Jesus, wejdź, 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 wejdź.
Nine,
Dobra, dużą skrzynkę najpierw. Uh!
seven, six, five, four,
Dobra, jeszcze uda nam się wyciągnąć tutaj. Jeszcze, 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 jeszcze.
one.
Jest jeszcze jedna? Nie. Ah! Dobra, koniec. dwieście sześćdziesiąt jest to mój rekord. Zobaczymy, ile wy dostaniecie. Mam nadzieję, że ktoś postara się tutaj to zrobić. Ale zobaczcie, że tutaj jeszcze parę skrzynek odzyskano. I możemy te skrzynki otworzyć właśnie za pomocą tych kluczyków. Uuu! Ale zajebiście. Dostałem, zobaczcie, item z Raidfindera. To można się nieźle wygirować. Nice, fajnie nawet wygląda. Dobra. I teraz otwórzmy jeszcze to. No i to było na tyle, jeżeli chodzi tutaj o to. Zobaczmy, bo jeszcze tu możemy wymienić te rzeczy.
Perhaps we can
Tutaj co to mamy? Great. A, tu możemy reputację dostać, zobaczcie, za te mm, papierki. Raz, dwa, trzy, a tutaj jeszcze pięć tego kupimy. No i nice, dobra. I to chyba wszystko, co mogę tutaj sobie kupić. Naprawmy się.
We serve so others do not have to.
I zobaczcie, że możemy tutaj sobie troszeczkę tą, tą reputację podbudować. Natomiast ciekawe, czy ja mam tutaj e, razy dwa. Nie, no, tak, mam razy dwa, to dobrze. Zobaczcie, że jak się wbija ta reputacja, kurczę, pięknie ona skacze do przodu. A to już, aha, to są te, te bony mniejsze, dobra. Zobaczcie, że tutaj mamy dosyć sporo. Nice, okej, dobra. Czy jesteście gotowi na koniec odcinka? Ja mam nadzieję, że tak. No dobra, słuchajcie, teraz jeszcze przed tym jak skończymy, to taki, w sumie tak będziemy kończyć odcinki. To jest, to jest taki mój, mój, mój pomysł, nowa inicjatywa, więc teraz pomyślcie sobie o waszej jakiejś ulubionej krainie, albo po prostu pomyślcie o jakiejś krainie, gdzie mam się teraz teleportować. Macie na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pięć. Dobra, a więc y, mam nadzieję, że pomyśleliście jakąś krainę i zobaczymy, gdzie przeniesie mnie The Last Relic of Argus. I tam zakończymy odcinek, więc uwaga. Zobaczymy, czy twoje spostrzeżenia były trafne. Uwaga, przenosimy się gdzieś do Kalimdoru. Co to będzie za kraina? Co to będzie za kraina?
U. I znajdujemy się w Un'Goro Crater, dosyć głęboko pod wodą. Ej, prawie umarłem. Ej, ja muszę wyjść stąd, z tej podwody. No dobra, trafiliśmy do Un'Goro Crater, więc jeżeli e, wybrałeś Un'Goro Crater jako twoją krainę, to znaczy, że jesteś wygranym i myślę, że w przyszłości możemy jakieś konkursy robić z tym, kurczę. Czekajcie, muszę mojego wilka tutaj odesłać na bok. Dobra, idź sobie tutaj. No i my w sumie na tle takiego gejzeru możemy zakończyć ten odcinek. Oczywiście standardowo dance, wyłączamy interfejs. No i pora jeszcze także na nasze małe Q and A, czyli mailbox. I mamy dzisiaj kolejnych dwóch tutaj komentatorów. Jeden z nich to Grudek dziewięćdziesiąt cztery. Są to komentarze z odcinku Dzieci i Czapka, czyli poprzedniego odcinku Nexos Daily. No i wiadomość brzmi tak. Nexos, po pierwsze chciałem Ci podziękować. Dzięki Tobie wróciłem do WoWa po kilku latach przerwy i bawię się znakomicie. A po drugie mam pytanie, a raczej prośbę o Twoją opinię. Co sądzisz na temat filmu pod tytułem Warcraft, którego premiera zapowiedziana jest na rok dwa tysiące szesnasty? Więc yy, bardzo mi miło, przede wszystkim jeżeli chodzi o pierwszą część tej wypowiedzi, to bardzo mi miło, że jakoś gdzieś tam Cię zainspirowałem, żeby wrócić do tego WoWa, żeby pograć. Yy, no wiesz, no, no, no tak, no to cieszę się, że, że wróciłeś do gry i, i że bawisz się dobrze. Przede wszystkim trzeba dobrze się bawić. Natomiast jeżeli chodzi o film Warcrafta, to no mam takie mieszane uczucia. Zobaczymy, jak to wyjdzie, natomiast reżyserem jest Duncan Jones, który w sumie te filmy umie robić, tak? Więc no nie wiem, ja zawsze chciałem zobaczyć film coś w stylu cinematików, czyli jak, nie wiem, widzieliście cinematiki, wiecie, na przykład Wrath of the Lich King, czy tam Podstawka, czy tam T B C. W takim stylu bardzo, bardzo chciałem zobaczyć film taki awatarowy bardziej. Natomiast zobaczymy, jak wyjdzie, mają być tam normalni aktorzy, ale wiem, jak może wyglądać taki bardzo fajny film na podstawie Hobbita, więc yy, tak, no mam nadzieję, że jakoś tam im wyjdzie. No, moja opinia jest taka. Mam nadzieję, że im wyjdzie. No i mamy kolejne, kolejne, może nie, że pytanie, no, takie, no wypowiedź, tak? Mamy kolejny komentarz od użytkownika Maksim Wielki. Nexos, jak wyglądały twoje początki z WoWem, a dokładnie jak sobie radziłeś? Sam kiedyś przyznałeś, że gdy, yy, gdy zacząłeś przygodę z WoWem, miałeś około trzynastu lat. Tak, ja aktualnie mam lat osiemnaście, natomiast dwudziestego pierwszego maja będę miał lat dziewiętnaście. I zobaczcie, ile to już jest lat. Ja zacząłem grać w dwa tysiące siódmym roku, gdzieś na początku. No i jak ja sobie radziłem? Przede wszystkim dużo pytań jest, jak ja sobie płaciłem wtedy za WoWa. To mniej więcej wyglądało tak, że to był taki system, e, system nagród, czyli ja gdzieś tam uczyłem się, starałem się być grzeczny, e, no i za to otrzymywałem nagrodę w postaci, na przykład tata mi zapłacił za prepaida, tak?
Więc tak moje początki wyglądały. Grę sobie zakupiłem sam, następnie dodatki także sobie sam gdzieś tam dokupywałem, natomiast abonamentem się zajmował tata. No i jak sobie radziłem w grze? Szczerze mówiąc, nie wiem, jak ja sobie radziłem w grze. Do dziś to jest moje pytanie. Było du- dużo, na przykład korzystałem ze stronek, które pomagały rozwiązywać questy, bo wcześniej, kiedyś nie było takich rzeczy jak addony, e, takie precyzyjne jak teraz. Był na przykład Quest Helper, ale ja dopiero na chyba pięćdziesiątym którymś poziomie dopiero się skapnąłem, że coś takiego jest. E, no i korzystałem ze strony Totbot, Totbot tak się nazywał. Wpisywało się tam nazwę questa i pokazywało się, co trzeba tam zrobić. Bardzo, bardzo stara stronka. No i jakoś sobie radziłem, szczerze mówiąc. Byłem nubasem, bardzo, bardzo dużym nubasem, natomiast z czasem, zobaczcie, wyrobiłem się na tego gościa, który teraz wam tutaj kręci jajcami. No i chyba mi idzie dobrze, co? Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Te linki są oczywiście dla was. Twitch, dzisiaj prowadziłem z rana live'a, około godziny jedenastej. No i także zapraszam na Facebooka, gdzie także dałem informacje. No i tam pojawiają się różne jakieś posty, więc zapraszam tam. Lajkujcie, jeżeli wam się podobało i do zobaczenia. Cześć!